Najbardziej zagadkowe zaginięcie rodziny i nie jest to rodzina Bogdańskich. W lutym dwa tysiące dziesiątego roku w spokojnej miejscowości Fallbrook w Kalifornii życie rodziny McStayów, Joela, Summer oraz ich dwójki małych dzieci zmienia się w koszmar. Ostatni raz widziani byli na początku lutego, a potem cała rodzina nagle zniknęła. Ich przyjaciele zgłaszają ich zaginięcie piętnastego lutego, gdy nie odpowiadają na próby kontaktu i nie pojawiają się na umówionych spotkaniach. Policja przeszukuje ich dom i znajduje jedynie puste samochody rodziny zaparkowane w garażu. W środku nie ma żadnych śladów walki, a wszystko wygląda na to, że rodzina mogła wyjechać w pośpiechu, pozostawiając swoje rzeczy osobiste w domu. Jakie tajemnicze powody mogły skłonić ich do nagłego wyjazdu? Wkrótce po zgłoszeniu zaginięcia pojawiają się pierwsze ślady, które wskazują, że rodzina McStayów mogła udać się do Meksyku. Policja otrzymuje informacje o możliwych widzeniach rodziny w tym kraju. Choć śledztwo w Meksyku napotyka wiele trudności, odkrycie wideo z monitoringu, na którym widoczny jest pojazd McStayów przekraczający granicę U S A-Meksyk, wywołuje spekulacje, że rodzina mogła dobrowolnie wyjechać. Rok dwa tysiące trzynasty przynosi szokujące wieści. Po trzech latach poszukiwań ciała czterech członków rodziny zostają odnalezione w masowym grobie w Meksyku. Ciała są w stanie zaawansowanego rozkładu, co utrudnia ich identyfikację. Potwierdzenie tożsamości ciał staje się punktem zwrotnym w śledztwie, które zostaje wznowione. W miarę jak śledztwo postępuje, różne teorie dotyczące przyczyny śmierci rodziny stają się przedmiotem analizy. Niektórzy sugerują, że rodzina mogła stać się ofiarą porwania związanego z problemami finansowymi lub konfliktami z lokalnymi gangami. W lutym dwa tysiące czternastego roku pojawia się jeden z głównych podejrzanych, Chase Merritt, długoletni znajomy Joela McStaya. Policja odkrywa, że Merritt miał trudności finansowe i mógł mieć motyw, by działać przeciwko rodzinie. Dowody, w tym zeznania świadków oraz ślady, zaczynają wskazywać na możliwy związek Merritta z morderstwem. Analiza danych z telefonów komórkowych ofiar oraz podejrzanego ujawniła, że w dniu zniknięcia rodziny McStayów telefon Merritta był aktywny w okolicach, gdzie później znaleziono ciała. Dodatkowo próba usunięcia połączeń i wiadomości przez Merritta wzbudziła podejrzenia. Śledczy przeanalizowali konta bankowe ofiar oraz Merritta. Odkryli nieprawidłowości takie jak nieautoryzowane transakcje i wypłaty gotówki, które były dokonywane w okresie, kiedy rodzina McStayów była już zaginiona. To sugerowało, że Merritt mógł mieć dostęp do finansów rodziny po ich śmierci. W dwa tysiące piętnastym roku Chase Merritt zostaje oskarżony o morderstwo rodziny McStayów. Po długim i emocjonującym procesie sądowym w dwa tysiące dziewiętnastym roku zostaje on skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Wyrok ten wywołuje kontrowersje i prowadzi do dalszej dyskusji na temat sprawiedliwości oraz skuteczności śledztwa. Sprawa rodziny McStayów to dramatyczna i złożona historia, pełna tajemnic i kontrowersji. Zniknięcie, odkrycie ciał i późniejsze śledztwo pokazują, jak trudne mogą być sprawy kryminalne i jak wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Co sądzicie o tej sprawie? Jak zawsze czekam na wasze komentarze.